Kabaret Smile.
Stara!
No,
Naprawiłem kran.
a naczynia pozmywałeś?
Pozmywałem. To mogę iść na chwilę na dwór.
A zupę ugotowałeś?
O zupie zapomniałem.
To nigdzie nie pójdziesz. Gdzie leziesz?
Na balkon lezę! Zapalić!
Przecież chciałeś rzucić.
Ciebie też chciałem! Jakoś jesteś! Na balkon idę! Hu-hu! Hu-hu!
Cześć!
Cześć!
Co tam się dzieje?
Nic, nic, kochanie! Ptaszki latają! Hu-hu! Hu-hu!
Kra, kra!
Hu-hu! Hu-hu!
Ćwir, ćwir!
Cieszą się z wolności!
Co jest? Samolot? Mig, mig. A, na migi będzie, na migi. Dobra, na migi, no. Nie mogę, nie mogę. Ty nie możesz gadać. Masz. Masz rękę, masz rękę. Masz szlaban. Szlaban masz. Co narobiłeś? Nie. Nie odkurzyłeś. No to ty ryzykant jesteś. No. Troszkę, troszkę. Ty troszkę sobie nagrabiłem. No. Nawet nie troszkę, no.
Franek,
Cicho, cicho. Idzie stara. Chowaj się. Szybko. A, ja! Chowaj się. Szybko.
jak już ugotujesz zupę, to potem zrobisz pranie.
Dobrze.
Wszystko na mojej głowie. Kończ już.
Kończę, nie? Spalę to skończę, nie?
<laughs> A moja, proszę ciebie, pojechała do mamusi. To super, super. No.
To może wypijemy jakąś wódeczkę albo piwko. Gardło cię boli. Nie. Wolę piwko. Ale nie możesz. Stara. No tak, no tak, no tak. To powiedz starej, że idziemy trzepać dywany. Dwa razy tutaj. Nie. Dziś, dwa razy dziś trzepałem. Nie przejdzie, no nie przejdzie, no nie przejdzie. Nie przejdzie. Masz żarówkę. Masz pomysł. Jutro stara jedzie na zastrzyk do... Na narty jedzie. Czekaj, czekaj. No, nic nie zrozumiałem. Jeszcze raz. Skupiam się. Jutro stara jedzie na zastrzyk na działkę. Ręka do białego stoku. To walniemy piwko. A po co tam jedzie? Nie wiem. Może nazrywać orzechów? Mam to... No wiadomo, no, kto by nie miał. Głupio pytam.
Franek, chyba już skończyłeś, tak?
Tak, tak, kochanie, właśnie już skończyłem, idę.
Dobra, dobra. Lecę. Mucha, mucha, mucha leci. No, muszę ugotować flaki. Do jutra.
Kochanie! Kochanie!